Pewnego razu, gdy Ule niósł do szewca swoje buty, a Syp jak zwykle wyskoczył z budy, szczekał i wyglądał tak, jak gdyby chciał ugryźć, Ule przystanął i zaczął z nim rozmawiać.
Zuziu, powiedz mi, jak często używasz smartfona do odczytywania audiobooków?
Smartfona używam bardzo często do słuchania audiobooków.
Czy smartfon według Ciebie jest łatwy w obsłudze?
Tak.
Powiedz mi, w jakich miejscach używasz smartfona do...
Smartfona używam, gdy jadę do szkoły, huśtam się na huśtawce, gdy idę z psem na spacer.
Rozumiem. Zuziu, czy uważasz, że smartfon jest pomocny dzieciom? Może być pomocny dzieciom?
Tak.
A dlaczego?
Bo można słuchać muzyki, odsłuchiwać audiobooków i pisać SMS.
Dziękuję.